Chyba rzut tam leży. Tak mi się wydaje. Jest bardzo daleko. No nic, zobaczymy. Jestem bliżej już i na pewno to jest tyka. Z bardzo daleka ją zauważyłem. I coś ładnego. Coś ładnego. Kurde, a przychodziłem tu. Tylko że lasem szedłem. I też tu długo leży. Ale piękny. Dwunastak. Dwunastak. Też ładny w koronie. Świeżutki. Czwarta sztuka. Ale oczniaka ma ładnego. Czwarta sztuka dzisiaj. Perełka mojata. Tak zwany dzień konia. Ale podarzyło dzisiaj. A jestem z dwie godziny w lesie. Wspaniały dzień dzisiaj.